Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z fizyki w klasie ósmej. Dzisiaj będziemy kontynuowali to, co mieliśmy ostatnio, czyli będziemy otrzymywali obrazy przy pomocy soczewek skupiających i tym razem konstrukcyjnie wyznaczymy sobie, jakie obrazy powstają w poszczególnych przypadkach. No i te przypadki mamy tutaj z boku wypisane. Są to takie same przypadki jak w chwili, kiedy robiliśmy konstrukcyjne wyznaczenie obrazu powstającego w zwierciadłach sferycznych, tak? No dobrze, dla przypomnienia tylko będziemy pracowali cały czas na osi, którą nazywam teraz osią soczewki. Gdzieś tam na połowie narysujemy sobie symbol zawsze soczewki skupiającej. Powiedzmy, że 4 cm nad tą osią i 4 cm pod osią, ponieważ robimy w ten sposób, żeby to było symetryczne, przepraszam, dobrze. Z jednej i z drugiej strony tyle samo musi wystawać. No i ponieważ soczewki mają być nadal symetryczne, to znaczy, że z jednej i z drugiej strony zrobimy sobie w takich samych odległościach ogniska. Tak? A może o, tak sobie zrobię. Więc to będzie nasz punkt wyjścia dla każdego przykładu. Tak? Mamy soczewkę skupiającą, mamy tutaj ognisko dla pierwszej i dla drugiej powierzchni zakrzywionej, wyznaczone. Tak? I na tym będziemy bazowali. Tak? I na takim wykresie będzie znajdował się nasz przebieg promieni, który będzie pokazywał nam, jak ma powstawać obraz. No dobra. Ja tutaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób macie pracować na kartkach w kratkę, tak? Więc mam nadzieję, że nie będzie problemu, żeście sobie taki wyjściowy rysunek zawsze zrobili, że oś symetrycznie z jednej i z drugiej strony, żeby tak samo wystawała soczewka w tych samych odległościach od soczewki z jednej i z drugiej strony ognisko, tak? Od tego zaczynamy. No i <laughs> będziemy rozwiązywać. No i oczywiście mógłby ktoś się zapytać, dlaczego nie robimy przypadku pierwszego. No, pierwszy przypadek był zrobiony na ostatnich zajęciach, więc go dzisiaj pomijamy. Zostały nam te cztery. No i bierzemy się za nie. Pierwszy przypadek, kiedy x, czyli odległość przedmiotu od soczewki, jest równa podwojonej ogniskowej. No to skoro wiemy, że ogniskowa znajduje się w takiej odległości, w moim przypadku akurat 5 kratek, to odliczmy sobie drugie 5 kratek i mamy taką podwojoną ogniskową. W tamtym miejscu ma się znaleźć nasz przedmiot. No i sobie go narysujmy. Powiedzmy na 4 na 4 na 4 kratki kolorem niebieskim. No i zaznaczmy literką A jego wielkość. Wezmę sobie kolor zielony i teraz zielonym kolorem będę zaznaczał wszystkie promienie tak jak tutaj biegną. Pierwszy promień, który rozważamy, to jest ten promień, który biegnie równolegle do osi optycznej, do osi naszej soczewki i po załamaniu na soczewce przechodzi przez nasze ognisko, tak? Tylko żeby mi gdzieś to nie poleciało trochę w bok, wyznaczę sobie kolejny jeszcze punkt. Od tego miejsca do tego miejsca to jest 4 kratki w dół i 5 w bok. Więc znowu zrobię 4 w dół i 5 w bok. 4 w dół i 5 w bok. Dobra, i teraz wystarczy, że sobie tak połączę. Im dalej od siebie oddalone są punkty, które chcemy sobie łączyć, tym bardziej dokładna nam prosta wychodzi. No dobra. To jest pierwszy promień, który tak rozważamy. Drugi promień, który rozważamy, to jest promień, który przechodzi przez środek soczewki, czyli przez ten punkt. Tak? Więc znowu będzie 4 i 10. Więc będzie 4 i 10 w tą stronę. Czyli musi przechodzić w taki oto sposób. No dobra. To jest drugi promień. Przechodzi do soczewki i później leci cały czas prosto. On się nigdzie tu nie załamuje. No i trzeci promień, który rozważamy, to taki, który leci nam najpierw przez ognisko pierwsze, pada na soczewkę, tak, ponieważ ma lecieć prosto, to są 4, 5, 4, 5, więc do tego punktu ma lecieć. I po załamaniu na soczewce dalej leci równolegle do osi naszej soczewki. A w punkcie przecięcia naszych promieni powstaje obraz. Obraz, dla którego musimy wyznaczyć teraz cechy, tak? Mamy obraz, obraz B, no i wyznaczamy cechy obrazu. Cechy obrazu.
Pierwsze, widzimy, że jest tych samych rozmiarów, tak? Tych samych rozmiarów, czyli tej samej wielkości. Po drugie, obraz jest odwrócony. Odwrócony. No i oczywiście obraz powstaje w miejscu przecięcia promieni, a nie przedłużenia, więc ten obraz jest rzeczywisty. Rzeczywisty. To jest pierwszy przypadek, tak? Dobra, pierwszy przypadek rozważyliśmy, więc wiemy, jaki obraz tym razem powstaje. Rozważmy sobie drugi przypadek. Następny. Następny przypadek teraz ma być przedmiot, czyli x, odległość przedmiotu od soczewki ma być pomiędzy ogniskową a podwojoną ogniskową. Więc skoro podwojona ogniskowa znowu by się znalazła w tym miejscu, to znaczy, że pomiędzy F a 2F musi się znaleźć nasze ciało. No i tam sobie umieśćmy nasz przedmiot. Nasz przedmiot również nadal na nich ma 4 tylko kratki. O, i zaznaczmy A jako jego wielkość. No i teraz z zielonym kolorem będę wyznaczał promienie, które dzięki którym powstaje nam obraz. Pierwszy promień oczywiście ma lecieć równolegle do osi soczewki, padać na soczewkę i po tym jak padnie na soczewkę musi przejść przez ognisko. I znowu wyznaczymy ten kolejny punkt. No dobra, to jest pierwszy promień. Drugi promień ma lecieć przez środek naszej soczewki. Więc zobaczcie, że mamy 4 w dół i 7 w bok. 4 w dół i 7 w bok. Czyli będzie tak przechodził dalej i znowu 4 w dół, 7 w bok. No dobrze. Trochę mam za krótką linijkę, mi się wydaje, ale jakoś to wyjdzie.
Dobra, to jest nasz promień, który cały czas prosto leci. Trzeci promień, który rozważamy, to jest ten, który będzie równolegle, przechodzi najpierw przez nasze ognisko, przez ognisko F. I teraz zobacz, przez F ma przechodzić, więc ma 4 w dół i 2 w bok. 4 w dół i 2 w bok. 4 w dół i 2 w bok. No niestety tutaj na naszej konstrukcji nie wyjdzie. Tak. Ale tak jakbyśmy przedłużyli sobie, to ten promień będzie gdzieś tutaj. I teraz gdybyśmy przedłużyli sobie naszą soczewkę, tak? I wówczas po załamaniu nasz promień by poleciał równolegle do osi optycznej i gdzieś tam by powstał obraz. I teraz zobaczcie, jaki powstaje obraz w tym przypadku. Tak? Powstaje tutaj aż w tym miejscu. Więc jak wygląda? Narysuję go na czerwono. Zaznaczę literką B, że jest to wielkość obrazu. I teraz wypiszmy sobie cechy obrazu. Cechy obrazu. Obraz jest oczywiście jaki? Widzimy od razu na pierwszy rzut oka. Obraz jest powiększony. Powiększony. No, odwrócony, prawda? Odwrócony. I oczywiście też powstaje w miejscu przecięcia promieni, więc jest rzeczywisty. Rzeczywisty. Weźmy się za następny przypadek. W następnym przypadku od x ma się równać f, tak? Czyli że odległość przedmiotu od soczewki ma być równa ogniskowej, czyli równo w ognisku ma stać nasz przedmiot. Więc sobie tak narysujmy. Znowu przedmiot. Tym razem w ognisku też ma mieć wysokość 4 kratek i oznaczmy go sobie jako A, że to jest nasz przedmiot. No i zielonym kolorem weźmy promienie. Rozważmy. Pierwszy promień ma lecieć równolegle do osi soczewki, padać na soczewkę i dalej będzie leciał przez nasze ognisko. Tak, ale wyznaczę sobie kilka jeszcze punktów kolejnych. No dobra, tyle mi wystarczy. No dobra, to jest pierwszy promień. Drugi promień ma przechodzić przez środek tej soczewki, tak? No i sobie też wyznaczę kilka kolejnych punktów. Tak i tak. Tak i tak. Dobra. No i zauważcie, co się dzieje.
W tym wypadku, no i trzeciego promienia narysujemy, bo przez ognisko nie przejdzie, bo tutaj znajduje się nasz przedmiot. W tym wypadku, jak widać oczywiście na naszej konstrukcji, te promienie po załamaniu na soczewce nigdy się nie przetną, są do siebie równoległe, więc obraz tutaj w tym wypadku nie powstaje. Obraz nie powstanie. Nie powstanie. No i został nam jeszcze jeden przypadek, ostatni, gdzie odległość przedmiotu od soczewki musi być mniejsza niż ogniskowa. No to ten przedmiot musimy sobie zrobić w mniejszej odległości niż ta ogniskowa. No powiedzmy tutaj, niech będzie na 4, nie, dobrze, na 4. Nadal zrobię kratki standardowo, zaznaczę jako A. No dobra, no i teraz pierwszy promień. Pierwszy promień, zauważcie, że leci tak samo, leci równolegle do osi soczewki i ma przechodzić przez nasze ognisko. Ale wyznaczę sobie jeszcze jeden punkt. No dobra. Dobra, to jest pierwszy przypadek. Pierwszy promień. Drugi promień, no to ma lecieć przez środek soczewki, tak? Czyli znowu sobie wyznaczę 4 w dół, 3 w bok, 4 w dół, 3 w bok. No dobra, i przez te punkty ma nam przechodzić. Zauważcie, że teraz, że te nasze promienie, tak? Bo jak mają promienie lecieć w stronę soczewki, no to już przez to ognisko nie przejdą, prawda? Więc tego promienia trzeciego już nie rozważamy. Zauważcie, że te promienie tutaj po załamaniu przez na soczewce, w tej odległości małej od soczewki, się rozchodzą i nigdy się nie przetną. Ale możemy zrobić sobie ich przedłużenia i skoro się one tu w tej stronie rozchodzą, to z drugiej strony muszą się ze sobą przeciąć. I boję się, że rysunek zrobiłem za mały, bo <laughs> mogą się tu na mnie a jednak się przetną. Dobra, skoro przecięły się, tak ładnie się przecięły te promienie, przedłużenia promieni załamanych, no to sobie tutaj zaznaczmy, gdzie mamy obraz. Obraz powstaje w miejscu przecięcia tych promieni. No i też sobie zaznaczmy go na czerwono. B. No i wypiszmy sobie jego cechy obrazu. Cechy obrazu.
No i trzy takie cechy. Pierwsza cecha to już widzimy, że obraz nie jest odwrócony, że jest, więc mówimy, że jest prosty. Prosty. Druga cecha, widzimy momentalnie, że jest powiększony, tak? Powiększony. Powiększony. No i tym razem nie powstaje w miejscu przecięcia promieni załamanych, a w miejscu przecięcia przedłużeń promieni załamanych. Więc nie jest to obraz rzeczywisty, a obraz pozorny. Pozorny. No dobrze, tyle tych wszystkich konstrukcji. Waszym zadaniem domowym, na ocenę zresztą, będzie to, żebyście wykonali w zeszycie pod tym właśnie tematem wszystkie cztery konstrukcje, które były tu na filmiku realizowane. Możecie zrobić identycznie tak samo, jak ja tutaj robiłem, żeby Wam wszystko ładnie wyszło i wyszło na stronie. Każda konstrukcja na osobnej kartce w zeszycie, żeby się jedno z drugim nie mieszało. No i powodzenia z zrobieniem tych konstrukcji. Czekam na odpowiedzi do następnej fizyki, tak? Zdjęcia przesyłajcie mi na wiadomości prywatne. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia na następnych zajęciach.